Szczury są najlepsze, kurwa. Gdzie je bierzesz, kurwa, codziennie i nie dopuszczasz do zwału, kurwa, ziomek. Pamiętaj, ćpaj, chlaj, pij. Ważne, żebyś się najebał. Był na pizie cały rok jak ja.
Hmm, o czym by tu opowiadać? Może zacznę od tego, że...
Zacząłem dziewczynę zdradzać.
Tak kurwa właśnie nagrałem zajebistą piosenkę pod tytułem Życie na piździe. A może kurwa inny tytuł? Może wódka z fetą? Albo nie. Myślimy, myślimy cały czas nad tytułem tej piosenki. Nie jest to łatwe, kurwa, no nie jest to łatwe. Zajebmy szczura, kurwa! Zajebmy szczura, panowie! Zajebmy szczura za trzydzieści złotych. Grama fety, bo ja mam po zniżkach. I lówkę jeszcze bym się kupił, kurwa. <laughs> I bym się napierdolił jak księciunio, no. Tak właśnie jest, kurwa, no. Muszę zapolić, kurwa.
Kurwa.
Dziesiąty raz już się, kurwa, umówiłem się na łyżwy. No bo kurwa nie poszłem, bo zachalałem pałę, no. Jestem na piździe, był Johnny Wood i...
Stary gradziorz.
Chodźmy wszyscy na szczury i zajebmy pałę. To jest historia.
Jak można mówić
Pięknie o najebanej piździe, będąc zjaranym, paląc jest zajebiste, mówię wam.
sztukę gandzi na raz.
A to jest oczywiście trailer, a całość już niedługo. Papa. Daj suba, nie? Tylko i łapkę w górę, kurwa. No to jak będzie dużo łapek i sub, to, to wleci, kurwa, całość. Czysta wódka, wódka.